Dzień dobry moi drodzy, z tej strony wasza PolishNotes i witam Was serdecznie w kolejnym filmiku z iPadowej serii. Kto jest ze mną na bieżąco, na Instagramie zauważył na jednym z najnowszych postów tą oto super słodką klawiaturę. Zaczęły się zgadywanki, co to za model i skąd go mam. Niepotrzebnie, bo to właśnie z tego filmiku dowiecie się, jakie akcesoria do iPada zakupiłam. No, a trochę się ich zebrało, bo wpadłam w dosłownie iPadową manię. Gdy tylko iPad dostał się w moje łapki, wpadłam w szał i pozamawiałam na znanej już Wam stronie Banggood najfajniejsze akcesoria do mojego tabletu. A sam iPad, jak i Apple Pencil, jak już zapewne wiecie, pochodzi ze sklepu internetowego X kropka com. Wszystkie linki do produktów z tego filmiku, jak i samego iPada umieszczę w opisie. Na Banggood bardzo często są fajne promki, także warto tam zajrzeć od czasu do czasu. No i oczywiście, jeśli chcesz być ze mną na bieżąco i z każdym nowym filmem dostawać kopa motywacji i inspiracji, zasubskrybuj ten kanał, kliknij w dzwoneczek, aby nic Cię nie ominęło i koniecznie zajrzyj na inne moje media społecznościowe. A ja przechodzę do pierwszego akcesorium. Urocza, różowa, przenośna. Tak sobie wyobrażałam klawiaturę do mojego iPada i taka przyszła. W razie czego dostępna jest też w kolorze czarnym. Klawiatura działa na Bluetooth. Z tyłu włączam sobie pstryczek, naciskam klawisz F jeden i tyle. Mały, ale bardzo fajny detal. W klawiaturze jest takie wżłobienie, w które mogę wsadzić iPada i mieć widok jak z komputera. I gdybym sobie dokupiła myszkę, a też jest możliwość jej podłączenia, to stworzyłabym sobie super uroczą alternatywę dla komputera. Ale ekran dotykowy jest na tyle wygodny, że raczej myszkę sobie podaruję. Mimo to, jeśli chodzi o wprowadzanie tekstu, to fizyczna klawiatura na stole jest znacznie wygodniejsza i mam wrażenie, że notuję po prostu szybciej. Niektórzy z Was mogą się przyczepić, że przecież ta klawiatura jest większa od samego iPada i musi to być bardzo niewygodne rozwiązanie do noszenia. Powiem Wam, nieprawda. Klawiaturka w sobie jest bardzo lekka, a do przenoszenia wszystkiego mam gadżet numer dwa. Etui z zamkiem, również koloru różowego, ale dostępnych opcji kolorystycznych na Banggood jest znacznie więcej w razie czego. Etui jest teoretycznie na tablet dwanaście przecinek dziewięć cala, no więc po kiego grzyba mi takie duże? Ano po to, żeby wszystkie moje akcesoria, jak i tablet spakować w jedno miejsce. Do głównej przegródki bez problemu mieszczą mi się zarówno iPad, jak i klawiatura. Do mniejszej kieszonki wsadzam ładowarkę, słuchawki, czasami rysik. Myślę, że nawet i jakieś krzyżóweczki by się do tej mniejszej kieszeni zmieściły. Materiał samego etui jest taki, taki śmieszny, mięciutki jak pianka. Po przyciśnięciu go powoli, yy, etui wraca do swojego kształtu, więc myślę, że ewentualne upadki zamortyzuje bardzo dobrze.
O kolejnej rzeczy słyszał chyba każdy posiadacz iPada z rysikiem. Mowa tutaj o folii typu paper-like. Co to oznacza? To nie jest typowa folia, którą nakładacie na telefony. Ta jest taka matowa i ma chropowatą fakturę jak papier. Samego procesu Wam niestety nie pokażę, bo ja serio jestem słaba w te klocki i chciałam być w pełni skupiona podczas nakładania tej folii. Aplikacja, mimo setek drobinek kurzu i sierści mojego psa latającej w powietrzu, udała się super. Ani jednego pęcherzyka powietrza, instrukcja jasna, przejrzysta. W zestawie macie oczywiście folię, mokrą i suchą chusteczkę, takie dwie naklejki do usuwania kurzu i innych syfów z ekranu i super przydatny gadżet numer jeden, o którym producenci innych folii nie wiadomo czemu zapominają. Taka fajna, sztywna karta otoczona materiałem, którą dociskamy folię do ekranu, usuwając wszelkie bąble i pęcherzyki. Super sprawa. No ale po co mi taka ala papierowa folia? Pisanie Apple Pencil po szklanym ekranie jest przecież okej, ale samo wrażenie jest trochę nienaturalne i trzeba się czasem troszkę nagimnastykować, żeby się do tego ślizgania przyzwyczaić. Ta folia daje nam uczucie, jakbyśmy pisali ołówkiem po papierze. Wrażenia z pisania są po prostu bardziej naturalne. Posłuchajcie zresztą sami. Mam tylko jedną obawę, boję się tylko, że końcówka Apple Pencil stępi się szybciej niż normalnie. Na szczęście jest ona wymienialna, ale wiadomo, lepiej korzystać z jednej końcówki jak najdłużej. Dostaję też info od innych użytkowników, że jeszcze rysika na tej folii nie zdarli, także może mnie to również nie spotka. No i jeszcze jeden ogromny plus, zero odcisków palców. Na każdym urządzeniu o szklanym ekranie widać brzydkie odciśnięte paluchy. Tutaj ekran zawsze wygląda na czysty i zadbany. No, czas na taki mini gadżecik do mojego Apple Pencil. Ten drugiej generacji nie ślizga się wprawdzie tak bardzo jak w ręce, jak ten pierwszej generacji. Mimo wszystko zamówiłam sobie taką małą silikonową obudowę. No wiadomo, również w kolorze różowym. <laughs> Ubranko wsadza się w rysik i gotowe. Jest nawet do niego zatyczka chroniąca końcówkę przed zarysowaniami. Odliczam dni, kiedy w końcu przypadkowo wpadnie ona pod łóżko lub zniknie w tajemniczych okolicznościach. Sama obudowa pozwala mi pewniej trzymać rysik w ręce, pisze się nim również znacznie wygodniej. No i najważniejsza funkcja – chroni rysik przed uszkodzeniami. No ale czym by była moja nauka bez słuchania muzyki czy A S M R? Jestem miłośniczką słuchawek nausznych, zaś tych dokanałowych mróweczek po prostu nienawidzę. I nigdy się do nich nie przekonam. Nigdy.
No ale noszenie wszędzie nausznych słuchawek na głowie jest dosyć toporne i niewygodne, choćby w łóżku przed snem, dlatego sprawiłam sobie słuchawki o klasycznym kształcie w wersji bezprzewodowej. Kolor biały się wyprzedał, ale czarny to też w sumie przyjemna odmiana. No i nie będą się tak brudzić, nie? Słuchawki łączą się z jakimkolwiek urządzeniem przez Bluetooth pięć zero dosłownie w trzy sekundki, o czym daje mi znać głos takiej sztywnej pani drącej mi się w ucho Connected. Uch, czasami to jest nieprzyjemne, ale nie no. Te komunikaty to przydatna sprawa, nie muszę sprawdzać w ustawieniach telefonu, czy się połączyłam. Także to jest ogromna wygoda. Każda słuchawka zresztą ma taki malutki przycisk, którym łączę się z urządzeniem. Mogę odbierać połączenia, stopować muzykę, czy przewijać kawałki. Taki wichajsterek malutki, a tyle funkcji. Są również diody, które pokazują stan słuchawek, połączenie i baterię. Tylko trochę dziwna sprawa. Słuchawki, kiedy są połączone, od czasu do czasu migają na niebiesko. I wyobraźcie sobie teraz. Leci Wam w uszach A S M R albo relaksująca muzyka. Powoli odpływacie, a nagle kącikami oczu widzicie, że świecicie na niebiesko. Jesteście skonfundowani i zadajecie sobie jedno pytanie. Czy jestem samolotem? Czy jestem w trakcie startowania z pasa na lotnisku? Bo cholera, głowa mi miga na niebiesko! Ale tak poza tym słuchawki jak na budżet sześćdziesiąt złotych grają cudownie. Jakość dźwięku rewelka w takim przedziale cenowym, a w case'ie dołączonym tym czarnym, ładującym, bateria jest uzupełniana bardzo szybko. Na samym pudełeczku również są diody powiadamiające, więc wiecie, kiedy słuchawki są naładowane. Naprawdę mogę je z całego serca polecić. Fajne, kompaktowe akcesorium, z którego korzystam dosłownie wszędzie. No i na koniec rzecz niezbędna i bardzo przydatna, która akurat jako jedyna pochodzi z Allegro. To jest czarne, silikonowe etui na iPada z klapką, która jednocześnie jest stojakiem. Można ją złożyć na trzy różne sposoby, otrzymując różny kąt nachylenia iPada. Możemy sobie wybrać, na którym pracuje nam się najwygodniej. Etui bardzo ładnie chroni również wystający aparat, jest tu również miejsce na rysik Apple Pencil, więc wszystko mogę przechowywać w jednym miejscu. Dodatkowo, gdy tylko uchylam klapkę, tablet sam się wybudza, co znacznie skróca jego odblokowywanie. Kosztowało około siedemdziesiąt złotych. Etui nie jest różowe tylko z tego względu, że inna wersja kolorystyczna była jak na złość dwadzieścia złotych droższa. No, to już wszystkie moje iPadowe bajery, ale znając siebie, ich kolekcja w przyszłości wraz z intensywnością użytkowania tabletu powiększy się. To na sto procent. Dajcie mi znać, jakie filmiki o takiej tematyce chcielibyście jeszcze zobaczyć na kanale. Ogłaszam koncert życzeń w komentarzach. Śmiało wypisujcie swoje propozycje, a ja postaram się je wszystkie zrealizować.
Nie zapomnijcie oczywiście o motywującej łapce w górę i subskrypcji. Niech nasza mała społeczność rośnie w siłę i inspirujmy siebie nawzajem. Tak jak mówiłam wcześniej, linki do wszystkich produktów, ich dokładniejszą specyfikację znajdziecie w opisie, także zajrzyjcie tam koniecznie, może coś Was zainteresuje. Wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia następnym razem i cześć, cześć!